Więc wyobraź sobie, że przychodząc na krąg, nawet online, zaczynasz delikatnie poruszać rękami w górę i w dół, od siebie i do siebie i nagle czujesz w swoim ciele, z brzucha, ze splotu słonecznego, nieprawdopodobną energię, która przepływa przez całe Twoje ciało, dociera do każdej Twojej komórki. Umysł jest wyłączony, cichuteńki, Ty po prostu czujesz, czym jest energia Twórcy. I jeszcze wyobraź sobie, że być może do tej pory nie miałeś, nie miałaś jasności, czego chcesz, czego pragniesz, co ci da szczęście. Być może nie wiedziałeś, nie wiedziałaś, jak sięgnąć po swój cel, co masz robić. Może nie wiedziałaś, nie wiedziałeś, jaki masz zrobić pierwszy krok. Ale czując energię Twórcy, będąc w kontakcie z ciałem, nagle masz jasność. Tego chcę, tego pragnę, tak się chcę czuć, to mam zrobić.